Panie, tak się nie robi.
Przechodzimy do tego gwoździa programu. Chociaż konflikt między obiema spółkami nie trwa od wczoraj, to właśnie sposób wyświetlania i wybierania domyślnych automatów w aplikacji Allegro stał się taką medialną kością niezgody. W ostatnich miesiącach Allegro zaczęło bardzo mocno promować własną usługę logistyczną Allegro Delivery, zbudowaną w oparciu właśnie o OneBoxy. I w tle tego ruchu odbywa się systematyczne wypychanie InPostu z widocznych opcji dostawy. Jak wynika też z relacji użytkowników, nawet jeśli klient wybrał paczkomat InPostu, to system potrafił automatycznie przekierować przesyłkę do Allegro OneBox. Zdarzały się także przypadki, w których opcja InPostu była w interfejsie ukryta, dostępna dopiero po przejściu przez dodatkowe etapy na mapce dostaw. No mówiąc prościej, aplikacja Allegro robi co tylko się da, żeby zniechęcić użytkownika do korzystania z paczkomatów InPostu i przerzucać ich na albo OneBoxy, albo partnerów, z którymi ma podpisane inne umowy.
Wolny rynek jest.
Sprawą zainteresował się nawet UOKiK, wszczynając oficjalne postępowanie wyjaśniające w maju dwa tysiące dwudziestego piątego roku. No i tu urzędnicy chcą zbadać, czy Allegro nie ogranicza konsumentom realnego wyboru i czy nie faworyzuje własnych usług, nadużywając przy tym pozycji dominującej. Dla InPostu, który oczywiście reaguje na te praktyki, krytykując je w mediach społecznościowych, no takie działania odbierane są jako forma nieuczciwej konkurencji. Rafał Brzoska nawet na kanale Zero zasugerował, że Allegro gra nieczysto.
To jest tak, że można być przyzwoitym, a można grać nieczysto.
Swoją drogą to też ciekawe, że wykorzystywanie pozycji negocjacyjnej do podnoszenia cen wobec partnerów, czyli w tym wypadku do podnoszenia cen dla Allegro, to jeszcze była czysta gra, ale już użycie innych przewag przez drugą stronę barykady jest nagle nieczystą grą. No, biznes jest biznes. Prawda jest taka, że niezależnie od tego, jakich ładnych sloganów sobie nie wypowiemy w mediach, to każda firma wykorzystuje swoje przewagi, no bo po co się w końcu buduje, prawda? Po to, żeby je wykorzystać i zarabiać więcej.